My nasz program adresujemy do inteligentnej widowni, dlatego chciałem zapytać, jak się Państwu podoba. Od razu wiedziałem, że Państwo są inteligentni. Wiem, troszeczkę wam nie dałem wyboru, ale proszę Państwa, wyszedłem w innej sprawie troszeczkę, bo chciałem Państwa przygotować na pewną rzecz. Za chwileczkę na tej scenie pojawi się bardzo ważny reżyser, ale bardzo ważny. On uwielbia owacje i brawa. Jak się pojawi, proszę go tak przyjąć. On uwielbia bawić się w seksie, w narkotykach i w brawach. Także no tak jest, nie oszukujmy się. Ja znikam, bo naprawdę nie chciałbym mu wchodzić w drogę. Naprawdę nie.
Przepraszam bardzo, był już może reżyser? Był? Nie. Co jest kurde no? Znowu stanął? Przepraszam bardzo, jakby przyszedł reżyser, to niech mu pani powie, że ja byłem i poszedłem, bo mi stanął. Dobrze? Dziękuję pani bardzo. Dziękuję pani bardzo.
A, przepraszam bardzo, czy był już może reżyser? Nie. Mhm. A co ja patrzę, jak ja zegarka nie noszę? <laughs> Jezu. Przepraszam bardzo, którą ma pan godzinę? Wow! <laughs> Tak z głowy normalnie. Ekstra. Fajny facet, no, no. Wszystko tutaj, nie? No. <laughs> Zupełnie odwrotnie jak u mnie. <laughs> A, ja to z dwie minutki jeszcze mam. To zdążę komuś tyłek obrobić. <laughs>
No ale co, to nikogo nie ma? Wszyscy już dawno powinni być. Wyczuwam talent, wyczuwam.
A.
Witam kolegę aktora.
Witam pana, panie reżyserze.
Kolego, czy kolega coś może wie o tej młodej aktorce, która ma z nami pracować, co?
Wiem, ale ja nie chcę rozsiewać plotek.
Ale kolego, no ile my się znamy? No mówić.
Tak? Po pierwsze, nie taka młoda. Po drugie, pyskata, arogancka, kłótliwa i kompletne beztalencie aktorskie.
A wiedziałem.
Komplet! Ne.
<laughs>
Całe szczęście pani Wanda jest jej zupełnym przeciwieństwem. Witaj, kochana. W co mam całować?
W dupę. <laughs> Wanda. <laughs>
Witam pani Wando, no ale spóźniła się pani, prawda?
Oj, tak troszeczkę.
No, troszeczkę, ale jednak się pani, prawda, spóźniła.
A, a bo widzi pan, bo u mnie z zegarkiem to tak jak z bielizną.
Aha. No. O.
Nie noszę. <laughs>
O.
To chyba się pan nie gniewa, co?
<clears throat> O nie, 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 absolutnie, no pani Wando, dlaczego ja miałbym się, prawda, na panią gniewać?
No.
Nawet dobrze, że pan nie ma tego zegarka, bo ja niby mam, ale mi spóźnia.
Aha.
A mi stanął!
O.
Ta pani jest świadkiem.
Słuchajcie, no y, najważniejsze, że się spotkaliśmy, tak?
Tak, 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 tak.
No kochani, to jest najważniejsze, to co?
Tak, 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 tak.
Do roboty, do roboty.
Panie reżyserze, ale może zanim za zaczniemy pracę, może taki krótki żart dla rozluźnienia atmosfery, co?
Nie no, panie Cyprianie, pan i te pańskie dowcipy, naprawdę.
No proszę.
Ale nie ma mowy w ogóle, no.
No ale Cyprian prosi. O.
No ale krótki.
Krótki, krótki. <clears throat> Uwaga. Jakie jest najgorsze połączenie dwóch chorób? Znacie to?
Nie.
Alzheimer i sraczka. Biegniesz, ale dokąd? Mnie bawi.
No, kochani, do roboty, do roboty. Tak. Mamy do zrobienia reklamę na podstawie legendy o Wandzie, co nie chciała Niemca. Prosta rzecz, dwie role do obsadzenia, Wandy Niemca, także sobie nadczytajcie i zaczniemy.
A kogo ja będę grała?
Proszę?
<laughs> Kogo ja gram? No tu.
A jak pani ma na imię?
Wanda?
Wanda. Pani Wando, ja mam taką propozycję, żeby może pani zagrała Wandę, bo się pani nie będzie mylić.
A faktycznie! <laughs> Jezu, że ja na to nie wpadłam, nie?
No.
<laughs> Boże, pan to jest po prostu genialny.
No, tam bez przesady, no.
No genialny.
Oczywiście pan gra Niemca.
Dlaczego ja znowu gram Niemca?
Jak dlaczego, no?
No jak się ma mordę faszysty?
Oj, oj,
Pani, pani Wando, pani Wando, no.
Znowu będzie ryczał, no.
To, to szczeka chyba.
Ja nie ryczę! Ja łkam!
Nie dość, że ryczy, jeszcze łka, no. Spokojnie, panie Cyprianie, spokojnie. Później pan odpocznie, wejdzie pan do Zegrza. Będzie dobrze, spokojnie, tak, spokojnie, spokojnie.
Myśli pan?
Tak, spokojnie, tak, wie pan, no. Słuchaj, no, słuchajcie, zaczniemy od tej kluczowej sceny, kiedy Wanda odmawia Niemcowi.
To mnie pan uspokoił. Mhm.
Proszę bardzo, jaki pan ma tekst, panie Cyprianie?
Wanda, ich liebe dich, chcę twoja ręka.
I?
Nie, nie kocham cię i nie wyjdę za Niemca.
I?
Jeśli tego nie zrobisz, spalę twój lód.
I?
<laughs> Ale to jest bez sensu.
Co jest bez sensu?
<laughs> No, że spalę twój lód. <laughs> No przecież lodu nie można spalić. No można roztopić. <laughs>
Pani Wando, ale nie chodzi o lód, tylko o lud.
Aha.
Pani Wando, lud, ludzie, mieszkańcy Grodu Kraka.
Aha, o taki.
No taki, taki, no.
No to mnie tu źle napisali.
Gdzie?
No tu, przez U otwarte.
Mnie też. To może zmylić.
No.
Dobra, nieważne jak wam napisali. Jaki pani ma ten tekst?
Tak. Wybieram śmierć i rzucam się w rzeki Toń.
O.
Zaraz to ona ma mój tekst.
Gdzie ma pana tekst?
Bo toń to chyba ja powinienem powiedzieć. Tak ze złością. Toń!
Faktycznie, tak. To ten Niemiec mówi, no tak, żebym ja tonęła.
Ludzie, czy wyście zwariowali kompletnie? Rzeki Toń, chodzi o nurt rzeki, ona płynie ta rzeka. No nie kombinujcie, zagrajcie to, co macie napisane, cztery zdania, no. Gdzie pan leziesz?
Wystartować.
Pan jesteś aktor czy samolot?
Ale aktor zanim zagra, musi wystartować.
Dobra, startuj se pan.
No.
Pani też?
Tak, tak, tak.
Yy, Wanda, tu się spotkamy.
Tak, kuźwa, tu jest Okęcie. Akcja!
Wanda! Ich liebe dich. Chcę twoja ręka.
Nie, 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 nie kocham cię i nie wyjdę za Niemca.
Jeśli tego nie zrobisz, spalę twój lód.
O, o, wybieram śmierć i rzucam się w rzeki Toń. Hop, hop.
Stop! Stop! Jestem porażony. Przepraszam, czy pana boli brzuch?
Nie.
To co się pan tak napina? Co się pan tak napina? Zaraz panu żyłka pieprznie.
Chciałem pokazać złość, przemoc.
Super, niech pan pokazuje. Ale może mniej gastrycznie, co? Pan wie, jak to z boku wygląda? Chłopie, no nie dojrzysz se tam, nie dojrzysz se! Jakby się pan nie obrócił, dupa zawsze z tyłu. Pani Wando, niech się pani tak nie śmieje. Pani wcale nie była lepsza. Pani macha łapami jak wiatrak, aż dziw, że się z pani mąka nie sypie. Słuchajcie, zróbcie mi to bardziej statycznie, tak? Po co te takie te wygibasy, wymachiwasy jakieś takie, no? Statycznie, kochani, po prostu. Pan wygląda, że pan rozumie.
To, to.
No i brać przykład z kolegi, bo rozumie. Statycznie, kochani, akcja.
Wanda! Jeśli będziesz chcę twoja ręka.
Nie, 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 nie. Nie, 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 kocham cię. I nie wyjdę za Niemca.
Stop! Co to jest, rolnik szuka żony? Co wy mi tu odpierdzielacie?
No pan kazał grać statycznie.
No statycznie, ale nie sztywno. Co pan wpadł do krochmalu? Wanda, jeśli będziesz. Dobra, słuchajcie. Może inaczej.
A czyj błąd?
Proszę?
Czyj błąd?
Co to jest za zwierzę, czyj błąd?
Takie malutkie. Pustynne.
Pan tam pauzę robi, czy pan nie robi? Czyj błąd, co? Pan nauczy pauzę tam robić, no. Pauza tam jest?
A ja wiem. Nie czytam, tylko mówię.
Dobra.
Czyj błąd?
Mój błąd. Mój, to jest mój błąd.
Czyli my dobrze.
Tak.
Okej.
Tak.
Dobrze.
Tak. Tak, tak, wy świetnie, to jest moja wina, ja źle tłumaczę. Tak, tak, tak.
Okej, okej.
Słuchajcie, to jest scena między kobietą a mężczyzną, tak?
Mhm.
Poszukajmy czegoś więcej między wami. Nie wiem, jakiegoś takiego napięcia, może nawet odrobinę erotyki. Pani Wando.
<laughs> Tak, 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 tak.
Erotyka, tak? No. Pan rozumie.
No,
Ta, ta, ta,
No.
także...
ta, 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 ta.
Kochanie, erotyka, akcja!
Okej, okej.
Oh. Wanda, ich liebe dich. Chcę twoja ręka.
O, nein!
Ja, ja, ja.
Nein! Nein! Och, no! Nie kocham cię i nie wyjdę za mm, Niemca!
O, Wanda!
Stop, stop, stop! Spieprzaj pan stąd! Spieprzaj pan! Co byście zwariowali kompletnie? Przecież nas w więzieniu przez was pozamykają. Przecież tu mogą być dzieci. Biedne, małe warszawskie dzieci. Zegrza.
No ale pan sam powiedział, żeby dodać trochę erotyki.
No trochę erotyki, a pani mi tu pornosa z Niemcem odwala.
Znaczy, że co?
Co?
Że mam się zapiąć?
A jak panu intuicja podpowiada?
Raczej tak.
Pani Wando, pani nie może być taka wulgarna.
A pan do mnie mówi?
No do pani mówi, pani Wando.
Ale pan mówi do mnie, do Wandy, czy do Wandy postaci?
Do obu pań mówię. Panie obie nie mogą być takie wulgarne. Dobra, zapomnijcie o wszystkim, co wam do tej pory powiedziałem.
A czyj błąd?
Mój, mój błąd, wy dobrze, ja źle tłumaczę!
Kompletnie pan sobie nie radzi, panie reżyserze. Ja mogłem w Koronie Królów grać. No.
Wiecie co?
To.
To może ja się jednak zniżę do waszego poziomu, co? <laughs> Słuchajcie, my to musimy dzisiaj zrobić, a mnie za chwileczkę szlag trafi. Ja nie wiem, może to powinno być bardziej współczesne, żeby to się działo tu i teraz, żeby w tym było więcej krwi. Błagam was, skupcie się, tak? Współczesne. Teraz. Akcja!
Wanda! Ale się porobiłem! Jestem Niemcem!
Nie no, sorry gościu, ale generalnie to jest jakaś masakra.
Wanda, przecież ja spalę twoich ziomali!
Sorry Niemcu, ale powiem ci tylko jedno. Toń, toń, toń.
Genialnie, tak, właśnie o to chodziło. Trzymajcie to, trzymajcie. W tym momencie pojawia się głos lektora, który oznajmia. Po śmierci Wandy poddani usypali jej kopiec!
Kopiec Kreta! Jedyne siedem dziewięćdziesiąt dziewięć! Kopiec Kreta doktora Wetkera!
Niemca!